Ryszard, pięćdziesiąt osiem lat.
Jesteś o dwa lata starszy ode mnie, ja mam pięćdziesiąt sześć.
Miłe.
Jeździsz, jeździsz na wózku inwalidzkim. Co się stało, że jesteś inwalidą?
I to jest choroba neurologiczna.
Okej. Jak, jak długo chorujesz?
No, z osiem lat.
Czy od ośmiu lat jesteś przykuty do, do wózka, czy, czy, czy krócej?
Znaczy, nie, no okolice się porusza tak samo, nie?
Mhm.
Ale tak, jak daleko, to już muszę na wózku jeździć. Jak daleko się poruszyć, to na wózku muszę być.
Rozumiem. Jesteśmy na Starym Mieście we Wrocławiu, tuż przy katedrze.
Tak.
Masz kubeczek w ręku i prosisz turystów o pomoc finansową.
Też.
Dlaczego?
Bo na życie, bo brakuje, bo ja mam siedemset dziewiętnaście złotych tej renty socjalnej. Znaczy teraz to już ta podwyżkę mi dali, to już tysiąc złotych.
Mhm.
Ale też muszę, za, za darmo nie mieszkam u brata, też muszę opłacić, czy jakieś rachunki da, na rachunki dać.
Tak, trzeba się podzielić, tak.
Tak, tak, tak.
Przed nagraniem rozmawialiśmy, że mieszkasz u brata dlatego, że wyszedłeś z więzienia. Jaka jest twoja historia?
To, no, stara historia, znaczy to wyszedłem z więzienia w dwa tysiące jedenastym roku.
Mhm. I od tego czasu mieszkasz u brata, tak? Tak długo?
Tak, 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 tak.
Mhm.
Tak, bo mieszkanie straciłem, bo mieszkałem wtedy na Mikołaja, to już nie będę adresu mówił dokładnie. No i tak straciłem, bo koku, znaczy konkubinat, bo ja nie miałem ślubu z nią, tylko miałem dzieci.
Rozumiem.
No umarła i, no i mieszkanie poszło, no przypadło, jak to można tak nazwać.
Jak długo byłeś w więzieniu?
No bardzo długo.
Zdradzisz za co?
Jak to powiedzieć?
Wal prosto z mostu, jak było.
Jak było, to było wymuszenie, jak byłem zdrowy oczywiście. Było pobicie, ale długo byłem.
Coś tam jeszcze zmajstrowałeś na miejscu, tak? Że tak ci przedłużyli?
A nie, na miejscu nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Często rozmawiam z ludźmi po wyrokach, że bardzo trudno jest im z powrotem wejść w to życie, nazwijmy to normalne. Jak, jak było z tobą?
Nie. Normalnie, bo i... No, ostatniego wyroku wychodziłem po sześciu latach. Z Wołowa oczywiście.
Czyli było tych wyroków więcej, tak?
Tak, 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 tak.
A w sumie ile? Jak długo byłeś za kratami?
A, musiałbym policzyć, <laughs> nie pamiętam.
dziesięć lat? piętnaście?
No, gdzieś szesnaście lat będzie jakoś tak.
To kawał życia, prawda? Nie żałujesz?
Znaczy wtedy człowiek inaczej myślał. Inaczej myślał człowiek.
Był, był młody, silny, prawda?
Tak, tak, sprawny był, tak. No to, no, no mam dzieci, mam, no córka mnie odwiedza. Mam wnuki. No przyjeżdżę, bo jak na cmentarz do babci chcę jechać.
To razem jedziecie, tak?
Tak. Będę płakał.
Płacz, tego nie widać. Czy gdybyś mógł to cofnąć, zrobiłbyś to?
Znaczy w jakim sensie pan mówi? Znaczy Maciek. W jakim sensie?
Gdybyś mógł w jakiś magiczny sposób cofnąć te rzeczy, które zrobiłeś w przeszłości, które cię tak ukształtowały do tego stopnia.
A to tak. Pewnie, żeby tak. Z miłą chęcią bym to zrobił. Ale to za późno już jest.
Próbowałeś się spotkać z ludźmi, których kiedyś skrzywdziłeś? Poprosić o przebaczenie? Zrobić taki rachunek sumienia?
Znaczy ja nie skrzywdziłem ludzi. Nie, nie skrzywdziłem.
No, no bo mówisz, że było jakieś pobicie, tak? Dobrze zrozumiałem?
A to tak, no to była bójka, tak, tak. No to różnie było.
Nie, nic się nie stało.
A tak to nie. Nie, nie, nie,
Wiesz, zadaj, zadaję ci takie trudne pytania, bo chcę zrozumieć po prostu, tak?
nie skrzywdziłem ludzi, tak jak to się mówi. No bójki to bójki, tak były bójki. I powiem inaczej. Za komuny było tak. Bo to było za komuny. Jeszcze pierwszy wyrok, jak to dostałem. Nie wiem, czy kojarzysz artykuł dwieście czternaście, dwieście piętnaście, to była paserka.
Okej.
To była paserka. No to wtedy dostałem dwa i pół roku. Dwa i pół roku. Później było, za bójkę było trzy lata. Już nie pamiętam wszystkich wyroków, bo to nie, nie kojarzę wszystkiego.
Trzy lata. Później było dwa lata też za, za... Już nie pamiętam za co nawet. No a sześć lat to te ostatnie, co w dwa tysiące jedenastym wyszedłem.
To było za co?
To było takie wymuszenie, się brało ze sklepów na przykład wideo, taki przykład mówię.
A, czyli elektronika na, na raty, tak?
Kompu- tak, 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 to sześć lat dostałem.
Mhm. Ale to brałeś dla kogoś?
Znaczy, to była taka lewizna była, znaczy lewizna. Dla kogoś, tak, tak, dla, dla kogoś.
Czyli co, ktoś miał elektronikę, a ty poszedłeś siedzieć za to.
A ja poszedłem siedzieć, tak.
No to biznes to nie był dobry. <laughs>
<laughs> Znaczy, no, wtedy inaczej się patrzało na to, nie? Człowiek pracy nie miał.
Łatwe pieniądze, tak.
Łatwe pieniądze, tak. No i tak się stało, jak się stało.
Wspomniałeś, że czekasz na mieszkanie socjalne z miasta.
Tak, tak, czekam.
Jaki termin?
To już summa summarum, teraz jutro jadę na Grabiszyńską z powrotem. Bo to Grabiszyńska jest takie coś, że oni mają remontować mieszkanie. Byłem, oglądałem to mieszkanie. No ładne jest mieszkanie. To jest yy, na Sabowicach, o. No i nie wiem, czy w ogóle remontują, czy nie wiem jak.
Sam raczej sobie nie dasz rady, prawda? Z remontem.
Nie, to mam miasto zrobić.
No ja wiem, wiem, ale nawet gdyby tak się stało, żeby nie robiło, to i tak byś sobie nie poradził, prawda?
Znaczy sam osobiście nie, no jak.
Jakie masz ograniczenia właśnie? Z, fizyczne? Mówisz, że tak.
Znaczy ruchowe nogi i ręce, tak, no. Znaczy jeszcze takie coś tam, ale tak żeby posmarować chleb to już ciężko. Ziemniaki obrać ciężko. No i najbardziej to nogi.
Brat ci pomaga w takich czynnościach codziennych?
Tak, pomaga, pomaga, pomaga.
Dobrze mieć rodzinę, co?
Znaczy, większa, większa część nie żyje już, nie?
Ja wiem, ale mówię o bracie, że dobrze, że jest ktoś, kto się tobą opiekuje.
No tak, tak, tak.
Brat jest młodszy?
Młodszy jest dwa lata.
Czyli tak jak ja. Czego można ci życzyć?
Jest już niczego.
Nie masz marzeń, pragnień?
Nie mam. Już za późno już jest dla mnie. Znaczy dla mnie. Za późno już jest.
Wiesz, w Opolu poznałem Piotra, który po wielu latach opiekowania się chorym synem e, zaczął przyjeżdżać do Domu Nadziei i strzyc bezdomnych. Za darmo.
A to, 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 to tak, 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 wiem, wiem, o co chodzi.
Ale potem, potem, żeby się odnaleźć na tym rynku pracy, a też człowiek już w, w sile wieku, e, założył zrzutkę i zrobił kurs właśnie na fryzjera. I dzisiaj jest fryzjerem. Może jest jakaś przestrzeń, w której może byś i ty się odnalazł. Jak uważasz?
Ja byłem rzeźbiarzem, znaczy jako samouk, to rzeźbiłem, malowałem, rysowałem, a tak to w ogóle szkołę robiłem jako stolarz.
Czy jesteś stolarzem?
Znaczy nie ukończyłem.
A nie ukończyłeś szkoły.
Nie ukończyłem. A tak odnaleźć się, w czym się odnaleźć? Nie, to za późno już jest dla mnie.
Jesteś troszeczkę taki zgorzkniały, widzę. Ja myślę, że każdy człowiek ma potencjał. Życzę ci, żebyś ty odnalazł swój. Patrz, już sam fakt, że rozmawiamy i możesz wpływać na ludzkie decyzje, jakie to jest ważne. Być może jakiś młody człowiek słucha tej rozmowy, który też myśli sobie, że jest nieśmiertelny, że jest silny, a nie ma takich ludzi, tak.
Nie, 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 nie ma nieśmiertelnych. <laughs> Nie ma takich ludzi. <laughs> Nie.
Wiesz, może wyciągnie jakieś wnioski z tego. To też jest praca, to co robimy teraz. Wiesz o tym?
Tak, tak, tak.
To jest ważne.
Nie, to już nie, już prawie sześćdziesiątka na karku i...
Połowa życia dopiero za tobą.
<laughs>
<laughs>
Maciek, nie? <laughs>
Ile zebrałeś dzisiaj do tego kubeczka? Mógłbyś potrząsnąć tak fajnie? Oj, cienko tam jest w środku.
siedem złotych. Tak? Jakoś tam nawet siedem złotych.
Życzę ci, żeby ten kubeczek zawsze był pełny.
Dziękuję.
Uprzejmie dziękuję za rozmowę.
Wzajemnie. I wszystkich pozdrawiam.